Czułem się upokorzony, poniżony.
Jakbym był pod człowiekiem, można powiedzieć, że jak śmieć.
Czułem się takim w cudzysłowie piątym kołem u wozu.
Jestem na tym świecie 28 lat, a żyję tak naprawdę od dwóch.
Nazywam się Dawid Sidor. Obecnie obecnie jeszcze mam 26 lat. Oj, problemy z mową zaczęły się mniej więcej w wieku 6-7 lat. Czyli już w takim czasie bardzo wczesnego dzieciństwa. Jakieś zacięcia, powtórzenia i tu powtórzenia od samych sylab do nawet całych wypowiedzi. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Są chusteczki.
Są chusteczki.
Halo Krystian, popatrz się na mnie.
Na świecie jąka się ponad 70 milionów ludzi, ale jeszcze więcej ma bloki mowy. I to jest zasadnicza różnica. Jąkanie, powiesz, nie do końca płynnie, ale powiesz. Blok mowy uniemożliwia odezwanie się. Dokładnie, bo wtedy wpadają w stary kanał.
Jak to mówią, cienka czerwona linia między spontanem a nową mową.
Cienka czerwona linia. Pomyślmy teraz o tych wszystkich osobach, które codziennie budzą się z myślą: nie przywitam się z rodzicami, nie zadzwonię w pracy, nie kupię obiadu. Właściwie całe życie to jest nieustanny strach przed spotkaniem drugiej osoby. Dźwięk oczekiwania. I w tej sytuacji wiele osób z blokami mowy rezygnuje z połączenia, odkłada, tłumacząc, że na przykład nikt nie odebrał.
Zaliczyłem kilka gabinetów logopedycznych w swoim życiu. Jest fajna atmosfera, Ćwiczenia jakieś wiadomo i tam rozmawiałem w miarę komfortowo. Ale w momencie wyjścia do środowiska zewnętrznego ten problem na nowo się pojawiał. Chciałbym tutaj pójść w taką narrację, żeby zapytać się, czy oferują torty bezowe.
No. Torty bezowe, świetnie.
Dzień dobry, jestem Kuba. No świetnie, żadnych zająknięć, super, to na pewno działa. Pani logopeda klepała mnie po ramieniu, brawo Kubuś, tak dalej, poproszę tylko pieniądze za wizytę i zapraszam ponownie. Rodzice patrzą, widzą efekty, wow! Po czym wychodziłem z gabinetu, szedłem do pierwszego lepszego sklepu, chcąc kupić sobie bułeczkę. Podchodziłem.
Oczekiwanie od kogoś, kto ćwiczy w jednym pokoju, że ta technika, którą tam pozna, będzie działała poza gabinetem, byłoby nonsensem.
W przyszłości chciałbym zostać reporterem. Witam. Właśnie odbyłem moje pierwsze wystąpienie nową mową.
Jąkałem się i miałem bloki mowy przez jakieś 18 lat w swoim życiu. Zaczęło się to w wieku 7 lat. Poprzedziły to dwa takie cięższe wydarzenia, a mianowicie kopnął mnie raz prąd i raz miałem taki wypadek na motorze.
Ćwiczymy wibrację rezonansu, to Krystian, spróbuj to wyrezonować tak do trzeciego poziomu do góry.
Do góry?
Okay.
Przez jąkanie jakby całe te 18 lat chodziłem spięty. Unikałem wielu sytuacji w codzienności. Wycofywałem się z życia społecznego. Na przykład jak szedłem ze znajomymi na kebaba, ja się musiałem kolegów prosić, czy mogą za mnie zamówić, bo ja się bałem odezwać.
Grünen Spargel.
Oh, das wäre gut. Gegrillte grüner Spargel bitte noch dazu.
Ja widziałem ten wzrok, te ich miny, no i może sam tak się czułem, że jestem inny niż większość osób. I czemu to akurat ja się jąkam? Cześć wszystkim. Jestem Michał.
14-16 lat, hormony buzują, pojawia się ta potrzeba akceptacji. A jak tu się integrować z rówieśnikami, jeśli nie można się do nich odezwać?
Do widzenia.
Do widzenia.
Najbardziej się bałem sytuacji, gdzie ja jestem z dziewczyną w restauracji i ja muszę zamówić dla obojga coś. Taka sytuacja by powodowała u mnie takie upokorzenie.
Byłem kiedyś na koncercie swojego ulubionego wokalisty.
A ja!
Na ten koncert wybrałem się specjalnie do Szkocji. Prawda, rezerwacja biletu, hotelu, człowiek ma ten wkład własny, tak? Po czym już widzę, oho, jest po koncercie. Mam tą okazję, żeby podejść, zapytać, poprosić o zdjęcie. Pamiętam jak dzisiaj podchodzę, podekscytowany, po koncercie, energia, adrenalina. Chcę poprosić tylko, żeby się podpisał. On tak się na mnie patrzy, I'm sorry, chciałem powiedzieć. A to on tak się spojrzał, pomyślał najpewniej, że jestem pod wpływem, więc spojrzał się dziwnie, poszedł dalej.
Postanowiłem to zmienić, bo nawet dochodziło do sytuacji, że ja wracałem do domu po takiej ciężkiej sytuacji na zewnątrz i płakałem, że ja sobie nie radzę ze zwykłymi rzeczami. Nie dawało mi to spokoju w ogóle telefon gdzieś wykonać. Niewyobrażalne było, że ja będę kiedykolwiek odbierał telefony w pracy. To było dla mnie kosmos. To był dla mnie kosmos.
Powiedz o tym ostatnim wydarzeniu, bo właśnie pobiłeś swój rekord dzienny.
Tak, w ciągu jednego dnia wykonałem 100 telefonów, wszystkie przebiegły pomyślnie. Na 100 telefonów tylko 2 były rozłączone. No i trwało to około 5 godzin, ale dałem radę i potem czułem niesamowitą odwagę i czułem się super. Od około 3-4 lat zająłem się tak hobbystycznie dla siebie nagrywaniem utworów. Co ciekawe, gdy miałem problemy z mową, problemy w śpiewaniu, w rapowaniu nie występowały. To jest jakby odrębna rzecz. Można płynnie śpiewać, można płynnie rapować, jednocześnie jąkając się. To jest niesamowite.
Obejmę cię, bezwzględnie poluję na pragnienia ponure doświadczenia po fakcie je doceniam. Jak cię widzą, tak cię piszą, więc udawaj, kim nie jesteś, zakumani w każdym geście tyle nie wystarczy.
Jeszcze docenię każdego, co więcej myśli, życie to nie sen, no bo nie wystarcza instynkt.
Gdy już miałem problemy z mową, zacząłem więcej jeść, mniej wychodzić, byłem bardziej zamknięty. I był taki etap, w którym postanowiłem wszystko zmienić. Gdy ważyłem 118 kilo, powiedziałem dość. Albo coś zmienię, albo zniknę. No i przez 3 miesiące schudłem ponad 20 kilo. Wpadłem na pomysł, aby przebiec maraton jako mój pierwszy bieg w życiu. Taki mój znajomy powiedział, że prędzej umrę, niż to zrobię. Dokładnie 13 października 2024 roku przebiegłem swój pierwszy maraton.
Mam to. Jestem mistrzem.
Mową możemy zrobić bardzo dużo i pomóc, i zranić, i rozważać pewne rzeczy, i filozofować, i cieszyć się, i wyrażać swoje emocje. Więc jeśli ten aspekt naszego życia jest zamknięty, myślę, że tracimy bardzo ważną część swojej osobowości, tożsamości.
Być albo nie być. Jeśli w istocie szlachetniejszą rzeczą jest znosić pociski zawistnego losu. Świat dookoła nas składa się z sylab. Jesteśmy jako ludzie stworzeni do opisywania rzeczywistości dookoła nas.
To, jakim człowiekiem jesteś, zależy od tego, jak traktujesz innych. A to, jak traktujesz innych, jest oparte na tym, jak do nich mówisz. Więc mowa ma bezpośredni wpływ na to, kim jesteśmy.
Nikt nigdy wcześniej nie mógł mnie wysłuchać. Ja tutaj jestem, ja tutaj żyję, ja mam swoje zdanie. Od 2 lat mogę tego doświadczać. Życie nie jest już szaro-białe tyle, ono ma kolory, ono ma barwy, mogę się kłócić, wyzywać, argumentować. Wszystko ma sens po prostu. O to chodzi w życiu. Właśnie o to.
Cisza, a to wpędza wrak, kiedy pozostajesz sam, się wcale nie odzywasz. Mimowolnie korzystam z ofert, karta Joker to uratuje. Tekst napisać, mam ochotę ciągle, do tego mnie ciągnie, rymuje się w głowie. To cudowne, tylko dotknę, ta muzyka łączy wiele kropek.